Witajcie, z tej strony Martines i jak już zresztą zauważyliście, Kajtek, na zdrówko, Kajtusiu, już na sam początek filmu sobie się przeciąga. Tam, no cześć, Miczka. Tu nam kolejne kwiatki wyrosły. Ja nie wiem, czemu one się tak szybko zasiały. Nie wiem. Jak już pewnie zauważyliście, dzisiaj będzie jazda na Lesiu i jak się uda, to może troszkę skoki. Nie wiem, zobaczymy. A na razie bym zaczęła od lekkiego rozgrzania Lesia, ponieważ ja już dzisiaj się rozgrzewałam. I tam mamy gniazdko ptaszków. Zresztą wam zaraz pokażę, tylko muszę wejść na ławkę. O, tam jest gniazdko ptaszków i cały czas tam ptaszki wlatują, wylatują, wlatują, wylatują, wlatują, wylatują, bo karmią małe ptaszki. <clears throat> Więc no, ogólnie to jestem lekko chora, jestem przeziębiona i cały czas kaszlę, więc będę cały czas tak chrząkać. Super. A na ten moment sobie wejdziemy, o tu, o, na taką mini halę. Możliwe, że będzie film jutro albo w czwartek, albo w środę. Zobaczę jeszcze, kiedy będę mogła. Ale chyba najbardziej prawdopodobne jest to, że film będzie w czwartek, ale w środę też jest taka możliwość. A jutro jest też możliwość, że będzie taki szybszy film. Miczka, miczka, miczka. Będzie taki szybszy film, ponieważ jutro nie mam za dużo czasu, ponieważ jutro muszę iść tak jakby się z kimś spotkać, ale jeszcze tej osoby na moim kanale nie widzieliście i na razie nie będziecie wiedzieć, kto to jest. Więc no, ja przestaję mówić o wtorku i zaczynamy jazdę o Lesiu, czyli temat dzisiejszego filmu, czyli mniej więcej te no, małe skoki na Lesiu. A teraz już się tak w miarę git rozgrzałam z Lesiem, więc zawrotka i ruszamy dalej.
Ogólnie też wczoraj sobie tutaj trenowałam ósemki z Klarą do robienia takich ósemek ze zmianą kierunku. W sensie, że jadę sobie i robię ósemkę, nie? Że idę sobie w kółeczko, a potem robię ósemkę. I takie właśnie różne ćwiczenia z Klarcią wczoraj robiłam. No i nawet nieźle sobie radziła. I jeszcze wczoraj byłam z Klarą wieczorem na spacerze, a że u nas jest strasznie droga rozkopana, no to są trochę dziury, no i tak trochę po górach chodziła. Po górkach, po dołkach i nie pytam pani, ojeja. Mrówki tu i tu i tam. O nie, ja z tego podziękuję. I szybko hop. I idę, i już tam nie idę dzisiaj. Nie ma szans. Ja nie lubię mrówek. O, kolejne mrówki, o, omijamy szerokim łukiem. <laughs> Ja ogólnie jak widzę jakieś robaki typu mrówki i jakieś właśnie komary, osy, pszczoły, to ja po prostu mam dreszcze. Ja nie lubię takich owadów i takich robaczków. Więc to jest nie dla mnie. Nawet, o, ja już nie chcę wspominać o pająkach. Więc no. Koniczynki tam pięknie ze stokrotkami rosną. Trawa znowu urosła. I sobie będziemy chyba zaczynać kłusik. Dawaj. Super koń. Miczka. Dawaj, dawaj, dawaj. Zawrotka przed mrówkami. Dobra, to pojedziemy sobie za budynek. Ui. Hopa, hopa, hop. Ui. Super. Oj, hop. Świetnie. Super galop. Super koń. Dobra. Prut, prut, prut. Świetnie. Super. Super. Chwilę postępujemy i znowu sobie coś zagalopujemy. Więc ja sobie będę stępować, a wy po prostu chwilę poczekacie. Okej, już ogólnie jesteśmy po stępie. Na może 20 sekund się zatrzymałam, żeby sobie mógł skubnąć trawkę. A w tym momencie sobie chyba Zagalopujemy jeszcze raz wokół domu na przykład. Tylko trzeba zrobić kółko wokół domu, żeby sprawdzić, czy jest po prostu tam sucho, czy mokro. Mimo że dzisiaj jest 20 coś stopni, no to i tak lepiej sprawdzić, bo tu jest cały czas cień, no i jednak jest możliwość, że można się poślizgnąć, przewrócić. Więc ja sobie tutaj sprawdzę. Zaraz zobaczymy, czy mam mokre buty. O, tak. Ach, a my sobie idziemy. Nie pytam, co się stanęło z tą trawą. Dopiero była koszona. I teraz oceniamy buty. Suche. Smacznego, Miczka. Idziemy dalej. Dobra, dobra, dobra. No to my sobie może, jak już wiemy, jaka jest trasa. Hej, Kajtuś. Zejdziemy bardziej do cienia. I momencik. Prrt. Muszę sobie rozsunąć bluzę, bo mi gorąco. Jest dzisiaj bardzo ciepło. Dobra. Super koń. Okej, ptaszki śpiewają, maszyny chodzą. Świetnie. Dobra. Najpierw zagalopujemy sobie tutaj w kółeczko. Ile stokrotek. Najpierw sobie zagalopujemy w kółeczko, a dopiero potem sobie trzeci galop zrobimy wokół domu. Dawaj. Lekki skuś i dawaj. Hop. Super koń! Dawaj galop! Super! Dawaj, dawaj! Dobra, świetnie! Hop. Świetnie! Dobra, dawaj kawałek wokół domu. Świetnie! Super koń! Dawaj! O, zaraz dwa jedzą. Super koń. Tu je Miczka. Tu je Kajtuś. No i tak sobie jedzą. No, Miczka, powiedz dwa słowa do kamery. Super. Dobra, idziemy dalej. A ty coś powiesz? No, dobra, kalma. Idziemy dalej.
Ogólnie dlatego tak cały czas teraz staram się z Lesiem poza kamerą i teraz z kamerą. Dlatego, bo ostatnio mało na nim jeździłam i teraz chcę jakby zobaczyć, na co go stać po długiej przerwie. Więc no, my sobie tutaj już po drugim galopie jesteśmy i super jest. Wejdziemy sobie na sekundę do altanki. Sprawdźmy, czy są ptaszki. Nie. Momencik, poczekajcie, ściągnę sobie bluzę. A tyle się poczekaj. Muszę ściągnąć sobie bluzę. Już ściągnęłam sobie bluzę. Tu leży. Nie pytajcie, rzuciłam nią jakkolwiek. A my sobie już lecimy z tampikiem. Pójdziemy do Miczki, bo Miczka tutaj leży blisko. Potem trzeci galop wokół domu. I zaczniemy skoki. Ogólnie tak wyglądamy w cieniu. Super. Dobra. Prrt. Super. Skubnij się trawki. A tu Miczka, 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 Miczka. Kochana Mikusia, no. Kochaniutka psinka. W ogóle mam nową bransoletkę serduszko, ale to nieważne. No Miczkuś, Mikulku. No już, już ja muszę nagrywać. Chodź, przyjdziesz. O nie, o nie. No dobrze, pomiziamy cię. Pomiziamy cię. Ogólnie za niedługo powinien być jakiś film z pieseczkami. Może ze sztuczkami. Mam nadzieję, że wtedy ktoś mi pomoże mnie nagrać, jak robimy sztuczki. Ale ci dobrze, ale ci dobrze, no nie, nie. Miczka. Kochany Miczuś. No i wtedy pokażemy sztuczki, może się będą bawić kolejny raz. A w prawdopodobnie środę lub czwartek, nie wiem, ale możliwe, że będzie na filmie owczarek niemiecki o imieniu Kreon i on też umie jakieś sztuczki, więc no. Mikusia. Więc możliwe, że też pokażemy. No, no, ząbki moje kochane tam są. No, dobrze. Koniec, Mićku, bo ja muszę nagrywać. I drugi przylaz. No dobrze. Chodź, szczeniaku. On ma 3 lata, ale trudno. Po strzyżeniu wygląda jak trochę wygląda jak szczeniak. Tylko ostatnio była inna taka maszynka, no i po prostu inaczej wygląda. Ale to nieważne. Momencik. Przerwa na kaszel. No już, musiałam zakaszleć. No cóż, jestem chora i trudno.
Dostępujemy sobie do tarasu, a potem od tarasu ruszymy galopem. Pojedziemy wokół domu i jak już wrócimy, to mniej więcej gdzieś w tym miejscu sobie już przejdziemy do stępu. Oczywiście jeszcze wcześniej kłus i stęp dopiero, ale no wiecie, tak mi się powiedziało. No i tak już pod sam koniec może będą 2-3 skoki, więc oglądajcie do końca bez przewijania. I jeszcze Wam dzisiaj o tym nie mówiłam. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na moim kanale. Oczywiście z dzwoneczkiem, żeby nie pominąć żadnych moich filmów. I czemu nie przeszłam do galopu? Dobra, trudno, wracamy się. <laughs> Nie chce mi się jeszcze raz iść wokół domu. Zagadałam się, jak zawsze. No i to chyba tyle, jeśli chodzi o subskrypcje i łapki. A jeszcze bardzo ważna informacja. Jak wbijecie pod tym filmem 5 łapek w górę, wiem, że to bardzo mało, ale no mój kanał dopiero się jakby jest tu na YouTubie od roku, więc na razie mam mało subskrypcji. Już jesteśmy bardzo blisko 300, więc proszę Was o 5 łapek w górę i wtedy będzie film z Lesiem. Kolejny. A poza tym będę na nim jeździć, więc spoczko. A teraz dawaj, hop! Super koń! Dawaj, dawaj! Pięknie! Super! Sobie skoczymy. Hej! Świetnie! Skoczymy przez Mikę? Nie! Omijamy! Hej! Tam jest Mika! Dobra, wracamy do galopu. Dobra. Super koń! Super! Prut. Rzadko kiedy mi tak pięknie chodzi. Więc szybka nagroda. Kostka cukru, którą zaraz wyjmę. Już mu ją dałam. A teraz postaram się wziąć jakąś przeszkodę. Wiecie, może wezmę to. I ta przeszkoda mniej więcej polega na tym, żeby zrobił taki jakby krzyżyk. Zaraz wam pokażę, na czym to polega. O, na przykład to położę. I to polega na tym, że idziesz sobie, idziesz, albo kusikiem, bierzesz tak, robisz, potem skręcasz w prawo lub w lewo i przechodzisz w tą stronę i idziesz w kolejną stronę. No i potem możesz sobie tu za kolejny raz zawrócić. No i idziemy w stronę przeszkody. No i na tym, no i znowu cyk, cyk, potem cyk i cyk. Mniej więcej na tym to polega.
Więc no, ja sobie wezmę Lesia i ruszamy. Ui. To jest takie fajne ćwiczonko, więc polecam wszystkim. Na razie stępik. Dawaj. Świetnie. Super. Dawaj. Pięknie, trochę mi zasłania. Chyba tak będzie dobrze. Super. Super koń. Dawaj. Raz, dwa. I teraz w lewo chodźmy, bo już było cały czas prawo. I cyk, cyk. Świetnie, super koń. Prut, prut. Świetnie. Super koń. Dobra, no i to chyba na tyle z tą przeszkodą. A teraz sobie skoczymy, więc momencik, czekajcie. Ogólnie to będzie trochę długi film, no ale tyle nam zajęło się rozgrzewanie i obgadywanie bardzo ważnych wiadomości. A teraz sobie trzeba zrobić kółko galopem i skoczyć. Że jedziesz, jedziesz galopem, potem hopka. I już na sam początek widzę, że tutaj trzeba to przekręcić. I trochę nam się tutaj to poluzowało, więc będę musiała to potem po filmie naprawić. A tam widzę, że jest okejka. Więc ruszamy kusikiem. Super! Dawaj, hop. Piękny galop. Piękny galop. Hop, świetnie. Dawaj kółeczko. Kolejna. Skoczymy przez kawaletkę. Pięknie. Prut. Świetnie. Teraz w drugą stronę będziemy skakać. Chwila stępu dla mnie, odpoczynku i ruszamy. Dobra. Hop. Piękny zakręt i ui. Dobra, i to chyba na tyle w tym odcinku. Ja Wam dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia!